Cześć, hej, ostatnie komentarze pod moimi filmikami i naprawdę mnie zmotywowały, no bo jestem leniem i dziękuję za takie komentarze, więc jeżeli możecie zostawić łapkę w górę, komentarz, naprawdę motywuje mnie to. Powinienem tak naprawdę nagrywać bez tego i mieć tam jednak dyscyplinę, no ale dziękuję, naprawdę dziękuję. Jak przestałem być ateistą, przestałem być agnostykiem i zacząłem wierzyć w Pana Jezusa. Dobra, już od początku mojego życia tak naprawdę, chodząc do kościoła, wydawało mi się to nudne i zastanawiałem się, dlaczego mi się tam nie chce chodzić.
Dlaczego? Dlaczego?
Chodziłem, no bo trzeba było, no to chodziłem. Jak to w rodzinie katolickiej bywa. Cały czas w życiu szukałem prawdy, a w Piśmie Świętym pisze, szukajcie, a znajdziecie. No to szukałem, szukałem. Jeszcze nie czytając Pisma Świętego, ale szukałem prawdy. No i pewnego dnia taka naszła mnie po prostu myśl, żeby zmienić swoje życie. Myślę, że to była myśl od Boga, tak więc szukałem. Muzułmanie nie za bardzo, bo tam jest Allah i jak ktoś dobrze jeszcze szuka w internecie, to zda sobie sprawę, że to Allah to nie jest inna nazwa dla Boga, tylko to jest nazwa dla szatana. Dalej. Jest tam ich gościu, który napisał Koran. Napisał to pan, który lubi małe dzieci. Hinduizm, reinkarnacja. Dlaczego mi się reinkarnacja nie gryzie? Ponieważ jak mamy się uczyć i być coraz lepsi w kolejnych wcieleniach, skoro nie pamiętamy kolejnych wcieleń? Jak mamy uczyć się na błędach, skoro nie pamiętamy swoich błędów? Nie da się. Dalej. Katolicyzm dlaczego? Ludzie, którzy chodzą do kościoła w katolicyzmie, nigdy mi nie odpowiadali. Po prostu nam przybyli git, a w domu i ogólnie seks przedmałżeński, kradzieże itp. itp. I zero skruchy, tylko wymówki dla tych grzechów. No i tak sobie zdałem sprawę, że chcę być jednak inny w tym świecie, a nie taki sam jak, no, ludzie. Ale oczywiście nie mówię, że jestem lepszy od nikogo. Tak jak każdy jestem grzesznikiem, no tylko po prostu ja szukam prawdy i nie mam wymówki dla swoich grzechów. Miałem taki moment, że miałem depresję i chęć ucieczki była bardzo kusząca. Myślę, że każdy wie, o co chodzi. Nie będę używał tutaj słów cenzuralnych na tej platformie. Położyłem się na podłodze, powiedziałem Panu Jezusowi, o co chodzi. No i Pan Jezus wypełnił moje serce taką miłością. Zdałem sobie sprawę, że ktoś mnie kocha, ma dla mnie plan. I od tego momentu, miałem wtedy 18 lat, teraz mam już 23 zaraz. No i ta miłość cały czas się utrzymuje, cały czas mam plan, wiem, co robić. Pan Bóg pomaga mi po prostu cały czas. Duch Święty zrozumiałem w Piśmie Świętym, zacząłem coraz więcej czytać Pisma Świętego. Zdałem sobie sprawę, dlaczego cały czas jest w Kościele katolickim tylko przez rok czytane Pismo Święte, ponieważ tam wam nie powiedzą, że masz się narodzić z Ducha Świętego, tylko Zabierzcie dziecko na chrzest. Nie wytłumaczą, o co chodzi w narodzeniu się na nowo w Duchu Świętym, a nie z ciała. Nie wytłumaczą. Słuchajcie, jeżeli Pan Jezus mówi przypowieściami, to nagle, kiedy powiedział, to jest moje ciało, moja krew, to to jest nie przypowieść, tylko faktycznie tam się zmienia. No i w ten sposób właśnie stałem się chrześcijaninem. Nie, jak coś to chrześcijanin, to nie jest żaden odłam katolicyzm itp. To jest prawdziwa wiara w Pana Jezusa. Chrześcijanizm, a katolicyzm, protestantyzm to są po prostu zupełnie inne wiary. Chrześcijanin to jest osoba, która podąża za Panem Jezusem, jest narodzona na nowo i stara się ten grzech w swoim życiu tępić. Koniec. Ja nie szukam jak coś wymówki dla swojego grzechu. Szybko jeszcze napomnę o tym. Był grzech, <laughs> który cały czas miałem wymówkę. Jest to oczywiście mówienie brzydkich słów, przeklinanie. No i miałem wymówkę, jak złożone różne wyrazy, zdania, sylaby mogą po prostu powodować, że to jest grzech. No ale zastanówmy się, czy jeżeli powiemy do kogoś kocham cię, a jesteś najgorszy, prawda, że te słowa mają różnicę, prawda, że krzywdzą? Dokładnie. Więc każde słowo, które wypowiadamy, nie możemy powiedzieć, że to jest zlepek wyrazów i nagle ktoś ustalił. Nie. Słowa mają po prostu moc. Powiedzcie go do kogoś kocham cię, a powiedzcie do kogoś no. Jest różnica, prawda? Dokładnie. Nie chcę po prostu podążać w ścieżki ludzi, którzy nie wiedzą, co robią z tym życiem i starają się seks, pieniądze itp. Nie, sorry. Trzymajcie się, naprawdę. Naprawdę dziękuję za te dwa komentarze, one dużo mi dają. I naprawdę dziękuję, że poświęciliście czas to napisać. Trzymajcie się wszyscy i uważajcie na siebie w tym świecie.
Uważaj, uważaj!
No bo jest średnio.